Ła. O Jezu, jak leci bezwładnie. O Boże.
Chociaż jeden zaklął, nie? Kurwa, jeszcze raz.
Piękne, to jest naprawdę piękne.
Od razu. Jaka reakcja.
No, oglądałem się internetu. Miało być tak pięknie.
A dlaczego to robisz właśnie?
Co, chciałbym się, że tak powiem, zmierzyć sam ze sobą. Myślę, że jak tutaj sobie skoczę, bez żadnego takiego przygotowania, jak jakieś krótkie linki bungee, to sporo rzeczy. Będę miał tą świadomość, że mogę sporo rzeczy zrobić jeszcze.
Właśnie. Przekręć się bardziej w prawo. O tak. Tamten kierunek. Gotowy jesteś?
Gotowy jestem.
Ready, set, go!
Kurwa, chcę jeszcze raz! Piękne, to jest naprawdę piękne. O! Ja pierdolę. Kurwa, rewelacja, chłopaki, nie, to jest... Powinniście jakieś dotacje dostawać na to. Bosko, naprawdę.
Fajny lot, fajny lot.
Myślałem, że zapaści dostanę i zamknę oczy, ale to nie, to szkoda tracić takie sekundy. To jest 8 sekund, ale... Po czwartej mogłem się już nie drzeć, ale no rewelacja, normalnie bomba.
Darłeś się dopiero po drugiej. Wtedy mózg mniej więcej zaczął rejestrować, co ty robisz.
<laughs> Anita, no rewelka.
Ładny lot.
Nie no, przyjadę jeszcze raz, to nawet nie ma takiej opcji.
No i dobrze.
Wiesz co?
No.
Chciała skakać, jak ja bym się nie odważył.
Co mówisz?